W ogóle to zapraszam was do face to face'a. Stańcie naprzeciwko siebie. <laughs>
No co? Co ja wiem, że masz kark. No, weź kark.
Co ty kurwa?
No weź kark. Weź kark.
O! Trochę, trochę się...
Weź, no przecież zapinam się tutaj, kurwa, no po prostu. Jakbym tam chodził cały czas, też miał taki kark, kurwa.
Czekaj, bo mi te...
Ale na szczęście, ale na szczęście to karki nie walczy, tylko się, siła pięści, siła w nogach. A tu ma, kurwa, potężne, kurwa, no, nogi i uderzenie.
Słuchawka mi wypadła. Nie wiem.
Ja ci to zrobię, stary.
A?
Jasne. Proszę, Maksiu, i zapraszam jeszcze raz do face to face'a.
Stań normalnie, się nie przepychaj.
Ty zacząłeś.
No przecież ja stoję normalnie, że kurwa masz tą głowę.
Ja tylko przyłożyłem głowę, a ty, a ty z łapami.
No ale, ale widzisz tu, widzisz tu, kurwa, to przecież tu jest, kurwa, linia.
No ty z łapami wyskakujesz. Jakiś wieśniak.
Nie, no ty kurwa z głową, kurwa, myślisz, że masz fajne karki, ty.
No, z...
Myślisz, że masz fajne karki, kurwa. <laughs>
No ja Alanik, Alanik.
Oj, będzie, będzie. Będzie, kurwa, będzie bolało. Będzie, będzie bolało, będzie, obiecuję ci.
Będzie twój koniec. Koniec.
Obiecuję ci, że nie będzie bolało.
Twój koniec.
Nie, do, nie dojdziesz nawet na after. Nie wiem, czy do hotelu nawet dojdziesz. O własnych siłach. Weźcie mu, zamówcie kulę od razu.
I przepiękne face to face.
Koniec.
Zapraszam cię, Maksiu, na swoje miejsce. Ciebie również, Alan. I to by było na tyle, jeżeli